Lalka. Porównanie dwóch adaptacji. Proponujemy obejrzenie zestawienia realizacji filmowych tego samego fragmentu powieści Lalka Bolesława Prusa w dwóch adaptacjach. W filmie Lalka w reżyserii Wojciecha Jerzego Hasa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku i w serialu fabularnym Lalka w reżyserii Ryszarda Bera z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego. Prosimy o podzielenie się spostrzeżeniami i uwagami w komentarzach. Panna Izabela w sklepie Wokulskiego.
Wiesz, Floro, zdecydowałam się nie sprzedawać tych sreber.
To jest niemożliwe.
Dlaczego?
Otrzymałam list, że serwis i srebra już kupione. Kto kupił?
Dokąd, jeśli panienka rozkaże jechać?
Do sklepu pana Wokulskiego.
Izo, dlaczego?
Do Wokulskiego.
Chcę sobie kupić nowe paryskie rękawiczki.
A ta druga? Może pan otworzy?
Moje uszanowanie.
Czy zastałyśmy pana Mraczewskiego?
Panie Mraczewski.
Do usług?
Przyszłyśmy prosić o rękawiczki.
Numerek pięć i pół.
Pięć i trzy czwarte. Zapomniał pan.
Pani są rzeczy, których się nigdy nie zapomina. Jeżeli jednak rozkazuje pani pięć i trzy czwarte, proszę bardzo.
Dwanaście.
Jak on umie rozmawiać z kobietami.
Jednak pięć i pół. Moja pamięć jest niezawodna. Czy łaskawa pani ma jeszcze jakieś życzenie?
Pyszny jest ten Mraczewski.
Otrzymaliśmy nowy towar z Paryża.
Co?
Może flakon perfum?
Infamis.
Słucham?
Wyśmienity Atkinsona.
O, geniusz.
Proszę, szanowna pani nie może używać innych perfum jak Atkinsona.
On jest po prostu głupi.
Perfumy angielskie, drobiazgi z Paryża. Czy mogę uprzejmie jeszcze czymś służyć?
I zapewne dlatego podoba się kobietom.
Dziękuję. Floro, proszę zapłać temu panu.
Przepraszam. Przepraszam, kasa jest tam.
Czy mówię z panem Wokulskim?
Jestem do usług.
Czy to pan kupił nasze srebra?
Tak, ja.
Zapewne zechce pan sprzedać te przedmioty. Gdyby mój ojciec chciał je odkupić, za jaką cenę odstąpiłby pan je teraz?
Za jaką kupiłem? Oczywiście z doliczeniem procentów.
I wyrzekłby się pan spodziewanego zysku? Dlaczego?
Dlatego, proszę pani, że handel opiera się nie tylko na zyskach spodziewanych, lecz również na ciągłym obrocie gotówki.
Żegnam pana i dziękuję za wyjaśnienie. Floro, idziemy do domu.
Proszę uprzejmie.
A, dziękuję.
Śliczny dzień. Korzystajmy więc z tego, że ciotka ofiarowała nam powóz na cały dzień.
Dokąd jaśnie pani każe jechać?
Do sklepu Wokulskiego.
Dlaczego, Belciu, do Wokulskiego?
Chcę tam kupić paryskie rękawiczki i kilka flakonów perfum.
To samo dostaniemy gdzie indziej.
Chcę tam. Czy nie wiesz, Florciu, cóż to za nowy sklep budują?
Zdaje się, że dla Wokulskiego.
Zatrzymaj!
Słyszałam, że wziął obszerniejszy lokal.
To dla mnie ten sklep. Czy zastałyśmy pana Mraczewskiego?
Panie Mraczewski? Ja się zajmę paniami, szanownymi.
Z przyjemnością.
Ja bym polecił jedna bardzo dobra francuska.
Dzień dobry. Czym mogę służyć?
Przyszłyśmy prosić o rękawiczki.
Numerek pięć i pół.
Otóż nie. Pięć i trzy czwarte. Już pan zapomniał?
Pani są rzeczy, których się nie zapomina. Jeżeli jednak pani rozkaże, służę numerem pięć i trzy czwarte, w nadziei, że wkrótce zaszczyci pani nas znowu swoją obecnością, ponieważ pięć i trzy czwarte stanowczo zsuną się z pani rączek.
Geniusz.
Będą wyglądały cudownie na pani rękach, jestem tego pewny. Może dam dwie pięć i trzy czwarte i jednak dla mnie pani włoży jedną pięć i pół, dobrze?
Trzydzieści sześć to sześćdziesiąt pięć. Piętnaście to... To...
Teraz pani ślicznie je zapakuje, jeśli pani pozwoli.
Florciu, zapłać temu panu.
Pani pozwoli. Ja przyjmę.
Czy mówię z panem Wokulskim?
Jestem do usług.
Wszakże to pan kupił nasz serwis srebra.
Ja pani.
Zapewne sprzeda pan te przedmioty.
No, w tym celu je kupiłem.
Przyszły nabywca w Warszawie mieszka?
Rzeczy tych nie sprzedam tutaj, lecz za granicą. Tam dadzą mi wyższą cenę.
Pan spodziewa się dużo zyskać.
Dlatego, żeby zyskać, kupiłem.
Czy i dlatego ojciec mój nie wie, iż srebra te są w pańskim ręku?
Rzeczy te kupiłem od jubilera. Sekretu z tego nie robię. Osób trzecich do sprawy nie mieszam, ponieważ nie leży to w zwyczajach handlowych.
A gdyby ojciec mój, namyśliwszy się, chciał odkupić od pana te przedmioty, za jaką cenę odstąpiłby je pan teraz?
Za jaką kupiłem? Rozumie się z doliczeniem procentów w stosunku sześć do ośmiu od sta rocznie.
I wyrzekłby się pan spodziewanego zysku? Dlaczegoż to?
Dlatego, proszę pani, ponieważ handel nie opiera się na zyskach spodziewanych, ale na ciągłym obrocie gotówki.
Żegnam pana. I dziękuję za wyjaśnienia. Florciu, wracamy do domu.
Mówiłaś z tym człowiekiem, Belu?
Tak, i nie żałuję tego. On wszystko skłamał, ale...
Co znaczy ale?
Nic do mnie nie mów. Nie pytaj mnie, jeżeli nie chcesz, żebym rozpłakała się na ulicy. Zresztą może źle zrobiłam, przyjeżdżając tutaj. Wszystko mi jedno.
Myślę, Belu, że należałoby o tym pomówić z ojcem albo z ciotką.
Chcesz powiedzieć, że powinnam porozmawiać z marszałkiem albo z baronem? Na to zawsze będzie czas. Ale dziś nie mam jeszcze odwagi.